Hej, witam was, z tej strony Unuqer. Dzisiaj postaram się opisać bardzo rzadkiego, e, akurat mi się udało go zdobyć, e, peta o nazwie Wiosenna Wróżka. Kiedyś też się nazywał Czarodziejskie Grassi. A więc pet ten e, posiada średni atak, obronę też, ale posiada też brak elementu, co po prostu skutkuje tym, że trzeba mieć ka- każdy element odporności, żeby zapobiegnąć jego elementowi. Resy ma bardzo małe, jak na takiego zwierzaka. Jest on dość drogi. Ma taki strasznie fajny widelec. Zwierzak ten daje ziarna mocy chyba dziesięć sztuk co godzinę. Eee, Co tu jeszcze? Życia, no tak średnio ma. Many też. Pokażę wam, jak on siedzi. Właśnie jak siedzi, to wygląda, jakby na gitarze grał. Jak dla mnie pet ten jest y, głównie tylko dla szpanu. Po prostu wszyscy ciekawią się, skąd jest taki pet, y, gdzie go zdobyłeś, za ile dałeś i tak dalej. Niezbyt się y, spisuje jak na obronę, ani do tankowania, do niczego. Po prostu, tak jak mówiłem, dla szpanu. No to chyba tyle powinno być tego opisu peta. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem. No i jestem Unuqer i pozdrawiam. Cześć.